Hej wszystkim! Na sam początek chciałabym dać Wam znać, że partnerem dzisiejszego odcinka jest firma Ohuhu. I tak, jeżeli oglądacie moje losowe markery, to zawsze wtedy właśnie używam od nich markerów. I właśnie tym bardziej się cieszę, że postanowili do mnie napisać i zaproponować mi też współpracę z okazji ich 6. urodzin i przez to organizują taką wyprzedaż, która potrwa do 20 czerwca. W związku z tym wybrałam sobie kilka produktów, które chciałabym dzisiaj Wam pokazać i którymi zrobię ilustrację. W sumie to najbardziej nie mogę się doczekać tego produktu, bo zobaczcie, jak to przepięknie wygląda. Są to pisaki na bazie wody. Mimo tego, że nie za bardzo lubię ich używać, to jednak ten wygląd mnie naprawdę przyciągnął na stronie i chciałabym zobaczyć, jakie są kolorki, bo zestaw jest, uwaga, pastelowy. A ja Ohuhu znam głównie z markerów na bazie alkoholu, które naprawdę uwielbiam. A jeżeli ten film Wam się spodoba, to zapraszam Was do zasubskrybowania mojego kanału, aby nie ominąć żadnego odcinka i być z nimi na bieżąco. Pojawiają się 2 razy w tygodniu, w środę i w soboty. Dobra, to myślę, że możemy już przejść do tej głównej części. Aby stworzyć dzisiejszy rysunek, przygotowałam sobie już wcześniej szkic i tutaj obrysowuję cienkopisami. Bo tak, nie tylko tą rzecz, którą pokazywałam Wam na samym początku i w sumie tą, którą widzieliście też na miniaturce, dostałam, ale również dwie inne rzeczy, czyli w sumie razem 4. No i do tego również zalicza się szkicownik, w którym rysuję i jest on tak bardzo gruby, <laughs> że kiedy go wzięłam, on naprawdę był mega ciężki, szczególnie, że jest to papier mixed mediowy. Ma grubą okładkę i 200 gramów. Każda kartka, która znajduje się w środku, ma gramaturę 200, więc naprawdę są takie grube. No i właśnie, na okładce mamy takie wytłoczone logo Ohuhu i w środku znajduje się 78 kartek. Więc nie dość, że 200 gramów, to jeszcze 78 kartek, <laughs> więc no zobaczcie, jak to wygląda. W środku również mamy perforację na każdej kartce, czyli możemy sobie wyrwać cokolwiek tylko chcemy i to jest naprawdę super opcja. Mamy też taką czarną tasiemkę, którą możemy sobie oznaczać miejsca, w których jesteśmy w tym szkicowniku i z tyłu jest taka kieszonka, gdzie możemy przechowywać różne rzeczy albo jakieś dodatkowe rysunki, czy też może coś, co chcemy podkładać sobie pod spód. No ale właśnie w środku też znajdowała się taka foliowa podkładka, dzięki której na przykład jeżeli chcemy użyć markerów, to nic nam nie przebije na drugą stronę. A, no i w ogóle papier w tym szkicowniku nie jest taki zupełnie gładki, ma jakąś taką delikatnie widoczną strukturę, ale naprawdę jest przyjemny w dotyku. Także ja dzisiaj rysuję taki No, nie portret, może trochę więcej niż portret dziewczyny. Dosyć prosta ilustracja razem z tłem. I wykorzystuję do tego cienkopisy, pisaki na bazie wody i markery na bazie alkoholu. To może zaczniemy od tych cienkopisów. Jak widzicie, jest to taki dosyć duży zestaw. Jest tutaj aż 8 grubości, od takiego 0,05, który ma 0,20 mm, do takiego 1,0, który ma już centymetr. Dodatkowo jest również braszowa końcówka i możecie zobaczyć, jak one wyglądają, bo zrobiłam taki mały próbnik z każdą z tych grubości, więc tutaj na ekranie Wam wklejam. W ogóle ten design jest naprawdę bardzo prosty, bo cienkopisy są w kolorze białym. W sumie tak bardzo podobnie jak te markery, więc od razu mi się skojarzyły z tą firmą Ohuhu. No i one są ogólnie wodoodporne, szybko schną, nie zostawiają smug, więc jak najbardziej chciałam to przetestować, dlatego najpierw położyłam cienkopisy na papier. I sprawdzimy to, czy nie rozpłyną się pod wpływem markerów na bazie alkoholu i pisaków na bazie wody wraz z wodą. Kiedy nimi rysowałam, ich używałam, trzymałam w dłoni, to wydają się być trochę grubsze niż inne cienkopisy, których używałam do tej pory. Co w sumie nie oznacza, że były jakieś niewygodne, ale no poczułam różnicę, że są one delikatnie grubsze. I teraz przejdę do tych kolorowych rzeczy. W sumie to nie aż tak kolorowo-kolorowych, bo wybrałam sobie dwa konkretne zestawy. To może najpierw przejdziemy do tych rzeczy, które już znam, czyli markery na bazie alkoholu. Wybrałam sobie 36 markerów w odcieniach szarości. Byłam bardzo ciekawa, jak te szarości będą wyglądać i mamy tutaj bardzo duży rozstrzał tych odcieni, od takiego beżowo-jasnego, takiego nawet bardziej bym powiedziała, że pod skórę, przez jakieś błękity, zielenie, nawet oliwkę, do takich szarych fioletów. No i oczywiście są również zwykłe szarości typu zimna szarość, czy też neutralna albo ciepła. Zresztą możecie zobaczyć ten próbnik i sobie popatrzeć, jak to się prezentuje. Moim zdaniem no naprawdę jest tego sporo, ale w ogóle widzę, że jest dużo też takich ciemniejszych odcieni, które wyglądają jak czarny, typu WG09 czy NG09 są naprawdę <laughs> bardzo do siebie podobne. Również taki dosyć bliski jest odcień CG209. No i tutaj Green Grey, który jest na samym dole, prawie w tym przedostatnim rządku, jest delikatnie jaśniejszy od tamtych trzech. No ale moim zdaniem, wykorzystując jedynie taki zestaw, można stworzyć jak najbardziej dużo ciekawych ilustracji, bo są i jasne kolory, i ciemne. A no i jeszcze pokażę Wam, jak te markery <laughs> wyglądają z bliska, bo w sumie w moich losowych markerach nie przyglądamy się temu. Oczywiście wybrałam sobie pędzelkową końcówkę, bo takie są moimi ulubionymi, jeżeli chodzi o markery na bazie alkoholu, a po drugiej stronie jest taka gruba ścięta.
No, markery są w kolorze białym, to na pewno już zauważyliście i idealnie <laughs> pasują do losowania, bo wtedy nie wiemy, jaki kolor wylosowaliśmy, tylko na skówkach jest on widoczny. Niestety trochę się różni zawsze od tego, co jest na papierze, więc jak najbardziej te próbniki trzeba robić, zanim się skorzysta z danego koloru. No ale to w sumie jak przy większości markerów na bazie alkoholu, bo kiedy na przykład nakładamy go na kartkę, to jest ciemniejszy, później robi się jaśniejszy, no i no wiecie, lepiej zrobić sobie <laughs> próbnik przed. A drugim moim zestawem są markery na bazie wody w zestawie pastelowym. Jest ich w środku 24 i popatrzcie, jakie one są piękne. Ja naprawdę, kiedy je otworzyłam, nie mogłam się napatrzeć, jak wyglądają. I znowu, design jest biały, skówka jest kolorowa, więc wyglądają dosyć <laughs> ekskluzywnie. Srebrny napis, taki wiecie, połyskujący, błyszczący i one są dwustronne. Z jednej strony mają pędzelkową końcówkę, a z drugiej taką cieńszą. Ja dzisiaj będę wykorzystywać pędzelkową, bo jak wiecie, pędzelkowe bardzo lubię. I kiedy zobaczyłam na ich stronie zestaw pastelowy, to wiedziałam, że od razu chcę go wziąć, bo będą to naprawdę jasne kolory i tego byłam mega ciekawa, nakładając je na ten swatchownik. <laughs> No, ogólnie do zestawów dołączane są karteczki z takimi wcześniej przyszykowanymi próbnikami, gdzie możemy sobie sprawdzić kolory. I tutaj też jest taka fajna, bo wygląda trochę jak papier do akwareli. Więc tworząc ten próbnik już od razu wykorzystałam pędzelek, który był również dołączony do zestawu. Taki na wodę, który idealnie nadaje się do pleneru i rozwodniłam również po prawej stronie te kolory, które już nałożyłam na próbnik. I popatrzcie, jakie one są jaśniutkie. Kiedy w ogóle nakładałam je pierwszymi maźnięciami na papier, to prawie że nie widziałam tego koloru, ale teraz, kiedy już patrzę na kartkę skończoną, no to te kolory są naprawdę super. Może nie spodziewałam się tego, że będzie tutaj aż tyle szarości, bo jednak jest ich dosyć dużo. Z tego co widzę, to 6 różnych, ale na pewno można je zaliczyć do pastelowych, są bardzo jaśniutkie. Mamy tutaj takie bardziej beżowo-żółte kolory, troszkę brązowych. W sumie ten Warm Grey 03 i Putty są takim odcieniem brązu. Później mamy fioletowo-różowe, później znowu takie beżowo-brzoskwinkowe. Dalej przechodzimy do zielonych, których jest aż 4 i to naprawdę różne. Później 3 niebieskie i 6 tych szarych. I jeżeli chodzi o sprawdzanie ich na papierze, to można je właśnie rozmaczać z wodą Ale na tym szkicowniku akurat, kiedy je wykorzystywałam, to jednak ten papier no nie jest aż tak chyba stworzony do tego typu techniki, bo szybko wsiąka ten tusz z pisaka i ciężko mi się rozmywało ten kolor. Natomiast na papierze do akwareli one jak najbardziej fajnie tutaj współpracują i dobrze się rozmywają. Tylko wiadomo, że trzeba dosyć szybko działać, żeby nam za bardzo to nie wyschło, bo później zostają jednak te smugi. Ale też nie używając ich razem z wodą możemy naprawdę osiągnąć fajne efekty, bo kolory są przepiękne i no pastelowy zestaw, kto by takiego nie chciał. W ogóle ten sam pojemnik, w którym one przychodzą, jest naprawdę super do przechowywania, ma takie dziurki pomiędzy. No i jest przezroczysty i od razu, kiedy patrzy się na te pisaki, to no ja robię szczególnie wow. I o tyle, o ile nie za bardzo lubię używać ich do malowania w ilustracji, to tym razem naprawdę było spoko. I myślę, że może to też potwierdzić to, że w ogóle je wybrałam, <laughs> bo no nie zawsze to się zdarza. Ale ogólnie jestem naprawdę pozytywnie zaskoczona, jedynie może te pisaki właśnie nie do końca współpracują z tym szkicownikiem, ale tak to na specjalnym papierze do akwareli jak najbardziej tak. I jak widzicie, cienkopisy się nie rozmazały, nic się nie zesmadżowało, więc jest naprawdę super. No i tak jak Wam mówiłam, Ohuhu organizuje wyprzedaż na 6. urodziny, która trwa od 14, czyli od wczoraj, czerwca do 20. I będzie to taka cykliczna wyprzedaż, która zawsze będzie się odbywała w czerwcu, taki marker week, więc jak najbardziej Was zachęcam do sprawdzenia opisu, bo tam macie link do produktów Ohuhu. Kiedy patrzę na moją skończoną ilustrację, to te kolory naprawdę mi się podobają, są takie delikatne, nie dające prosto w oczy. Może ten zielony jest taki dosyć <laughs> intensywny, mimo tego, że jest pastelowy, ten, który dałam na spodnie. Ale ogólnie to kolory w ogóle fajnie się ze sobą skomponowały, zarówno z tego szarego zestawu, jak i pastelowego. I szczerze Wam powiem, że fajnie było przetestować również inne produkty niż tylko markery na bazie alkoholu, które Wam naprawdę również polecam. Okej, to już by było na tyle. Dajcie mi znać, co sądzicie o mojej ilustracji i czy używaliście kiedykolwiek przyborów właśnie z tej marki Ohuhu i jak Wam się sprawdziły. No niestety na tą chwilę nie są one dostępne w Polsce, ale mam nadzieję, że z biegiem czasu naprawdę będzie można je bardzo łatwo dostać. Pamiętajcie, żeby wejść w opis i zobaczyć, co znajduje się w tym linku. Ja dziękuję bardzo Ohuhu za sponsorowanie dzisiejszego odcinka, a my widzimy się już w kolejnym, w sobotę o 9:00 i w środę o 15:00. Także do zobaczenia i pa!